Hej, cześć, witajcie z tej strony GilathissNew.
Patrz, widziałeś? Nawet się tak troszeczkę bardziej energicznie przyłożyłem do tego wszystkiego.
Troszeczkę, tak troszkę więcej energii, tak trochę, trochę lepiej niż ty.
Troszeczkę. Tak troszkę więcej energii, tak. E, poprzednia walka e, po prostu, no... No te, takie emocje były, jeśli nie widzieliście, musicie koniecznie ją zobaczyć, tak.
Musicie przyznać, że jeszcze tyle akcji nie widzieliście.
Że takie walki, no, no nie, no co, po prostu, no co tu więcej powiedzieć.
Prawie zasnąłem.
E, gdzie my idziemy? <laughs> Tak.
<laughs>
E, pro, nie było tak źle, halo. Proszę nie ten.
Nie?
Dobra, było słabo, ale nie, nie źle.
Wiesz co, ja poszedłem sobie śmiało tutaj ryć kamyki.
Ej, w ogóle ten. A jak będziesz miał patyki, to weź się wykopuj.
Poszedłem ryć kamyki, ty będziesz miał patyki.
Tak? E, idę sobie zwiedzać mapę dalej.
Śmiało, proszę cię bardzo. Wiesz co, wydaje mi się, że kończy nam się w końcu zima, bo mamy już trzy dni tylko.
Ko- w końcu ja pozwiedzam. E, tak?
E, wiesz co, wiem czym mieliśmy się zająć.
E, parasolki musimy zrobić.
Nie tylko. E, miałeś sprawdzić, czy w pobliżu są pszczoły i ewentualnie je wyeliminować.
E, są pszczoły i wyeliminujemy je. Ja... A nie, bo one mają ból dupy za ten, w wiosnę.
Właśnie dlatego mówię, że...
E, ale to i tak nie ma różnicy, bo i tak będą miały ból dupy i tak będą miały ból dupy, a pojedynczo będzie łatwiej je wyłap ten.
Ale w zimę ich chyba się tyle nie spawnuje, wiesz?
E, a mi akurat na ilości zależy.
A, ale chodzi mi o to, że ja teraz mam dużo zdrowia, a w tej nocy chciałbym pójść do namiotu, żeby zregenerować sobie troszkę sanity.
To możesz się tym zająć.
Więc... A, a jest, gdzie jest, powiedz mi tylko?
E, o Boże, no masz na mapie zaznaczone.
Ale pod nami, bo ja teraz sobie ryję skałkę.
E, ja też sobie ryję skałkę. E, Boże, e, tam gdzie biliśmy jeleniocyklopa troszeczkę wyżej po prawo.
Aha. O, to zaraz obok naszej bazy w sumie.
No tak.
To nie ma probleminku, to ja już lecę się zająć tą sprawą.
Musimy jakoś w te pszczoły zainwestować. E, tylko że te farmy...
Ten środek się nie psuje.
Z... To co?
Ten środek się nie psuje, więc go włożymy do skrzynki i potem stworzymy sobie nową.
A tak. E, chodzi mi o to, że będzie trzeba je troszeczkę dalej dać.
W sensie farmę, hodowlę, cokolwiek. Trochę na górę, w prawo nad jeleniocyklopem.
Troszeczkę...
Gdzie to jest? A tu!
Halo, o, jest kuleczka. I co tu jest?
O!
O, możesz...
Kąsek. Le- Kąsek leżał, nie wiem czemu.
A nie, to był kwiatek. Hmm. E, może został po tym pingwinie, a ja jakoś nie zauważyłem go magicznie.
Mm, wiesz co, zrobiłbym to, ale zrobię to zaraz, bo mi się zbroja psuje i czuję, że w trakcie to po prostu siądzie.
Ale wiesz co, jak, jak masz sil... Nie, nie masz silków, pewnie ja mam wszystkie silki, co?
E, ty masz chyba wszystkie silki, tak mi się wydaje.
E, zrobimy pszczelą ten, e, czapę.
Pszczelą czapę?
Ona...
Może być i tak.
Bo ona chyba dosyć mocno neutralizuje damage od tych... Od pszczół, a jeśli tego nie niweluje.
Dwie liny, osiem drewna, dobra. Dwie liny zrobię, osiem drewna. Drewna też trochę mam. Czemu nie?
No, jestem ciekaw, kiedy ty pójdziesz wykopać w końcu jakieś drewno, szczerze mówiąc.
Ja cały czas przynosiłem drewno, było w bazie.
Ja cały czas przynoszę drewno.
A no to nie wiem, gdzie ucieka. A robiłeś te, robiłeś skrzynki, dlatego ci znikało drewno.
No tak, ale to...
E, wiesz co?
Dobra, robimy to śmiało.
E, ty chciałeś ten, chciałeś, czy chcesz więcej części?
I to. A po co mi więcej części?
No nie, bo słyszałem chyba ten, konia mechanicznego.
Nie wiem, na chwilę obecną mamy chyba wystarczającą ilość.
Nie wiem, no ale no, bo przebiegłem z, co?
E? Aha, dobra.
Ja sobie biegam właśnie po... Nie, nie wiem, czy ty tutaj nie byłeś. Nie, znaczy, czy ty tutaj byłeś, się zastanawiam, szczerze mówiąc.
Gdzie? Nie wiem.
E, jak masz mapę, no nie, e, tam jak były groby, to czy lazłeś w lewą stronę?
Mhm. Groby w lewą, tak.
A, i tutaj miałeś ten biom taki ogólny, ten w sensie ten ładny?
Mhm.
A, okej, chyba że tak.
Ja tam, ma, ja tam mam mnóstwo miejsca odblokowanego. W ogóle mam stingery, więc jakbyś potrzebował, to śmiało mogę ci pomóc, nie?
A,
Jeśli chodzi o darty. Dobra, powiem ci tak.
tak.
Yy, nie wiem, czy chcesz, czy cię to w ogóle interesuje na chwilę obecną, yy, bo...
Co mnie by?
Co?
Co by mnie interesowało?
Co by cię interesowało, już ci mówię, mój serdeczny przyjacielu, tylko wejdę w sobie w odpowiednią zakładkę, bo mam nadzieję, że to znajdę. Tak jest. Jeśli chcesz, możemy zrobić sobie dwa... Oj, yy, potrzebuję tylko ogień zrobić. Możemy zrobić sobie dwa te z miodu do leczenia, te bandaże. Bo mam pięć miodków.
Eee...
Ewentualnie możesz spróbować chcieć, albo zrobić po prostu sobie coś innego.
Czy jasne, jak chcesz, to sobie zrób.
Dlatego potrzebuję papirusów. A wiesz, gdzie się papirusy robiło może? Zakładam, że w Refine.
Eee... Tak.
Refine, papirus... A, to się robi aż z czterech sztuk.
No ja mam dziewiętnaście przy sobie.
A, no to pewnie zebrałeś wszystkie. Nie, tu jest dziesięć.
Nie, to są, to są te, co ja ten sobie zebrałem.
A, no to widzisz. Dobra, to ja dwie, ja dwie sztuki stworzę, wiesz?
Teraz biegam po... Boże. Ej, tutaj jest cholerę tego.
Yy...
Cholerę mapy tu jeszcze odkrytej nie miałem.
No, na co liczyłeś w końcu?
No w sumie siedziałem przez pół, pół serii na dupsku. Ale jeszcze trzy dni, zostały nam trzy dni.
No, tak, tak, tak może. Wiesz co, mam te stingery dla ciebie, więc bardzo chętnie to zrobię.
Tak?
Wrzucam też do dropów też tego, jak to się nazywa, wrzucam też ten honeycomb. Wiesz, o co mi chodzi?
Będę musiał... E, tak, te bandaże. Będzie trzeba...
Nie, to nie jest to.
A, w sensie to, no tak, wiem.
Dobra, jak to było? Dwa, mię dwa miąska, marchewka i jajko, tak?
Jedno mięsko. Za trzy jedno mięsko, no, no okej.
Działa.
No przecież masz tą modyfikację. Zastanawiam się, czy kwiaty zbierać, czy coś.
Mam, mam.
O, jakbym miał siatkę, ale nie, nie zrobię jej teraz. To bym świetliki połapał. Swoją drogą, niedługo ja bym proponował zajrzeć do jaskiń.
Proszę mi stąd iść. Eee, czemu nie?
W sumie, bo są te jaskinie, dobra, może... E, będzie trzeba ustalić, kto, kto ucieka szybko w razie czego.
Ja szybko potrafię uciec.
No, no to już mamy ustalone.
Do, dobrze o tym wiesz. Dobra, ja mam trzydzieści zdrowia jak coś.
E, zebrałeś serce, które ja zrobiłem?
Tak jest, jest schowane w skrzynce.
To, e, w ogóle jak się je robi? Ze Spider Glandu? Tak.
Jeden Spider Gland, czterdzieści zdrowia i coś jeszcze.
A my nie mamy z tych.
Nie mamy jeszcze na chwilę obecną.
Nie mamy, no...
Domyślnie myślę, że można całą taką skrzynkę zrobić.
Właśnie przydałoby się... Kurde, my cierpimy na niedobór ich, no.
No bo możesz te kulki robić i dlatego.
Boże, gdzie ja wlazłem w ogóle? No tak, no ale te kulki są też bardzo dobre.
Ale ja nie narzekam na to, nie? Po prostu mówię, że tak jest i tyle.
No wiem, że nie narzekasz.
No ja nie narzekam, no skąd?
E, wiesz co, będzie problematyczne mój, e, ten, mm, tak jak mówiłem już wcześniej, e, musimy ogarnąć so, pajajonki, cześć.
Tak?
E, musimy sobie ogarnąć e, taką małą bazę wypadową, taką zapasową.
Ale gdzie?
E, no nie wiem, jakoś w okolicy. Ej, tu jest domek świnek i obok tego jest kokon pająków, ciekawe. E, no ja, jakoś blisko. Iglo znalazłem.
No bo tam są walrusy, trzy chyba miałem oznaczone na mapie.
Dobra, nie podoba mi się to, na szczęście <laughs> śpią wszyscy. E, no jakoś niedaleko, prawda? I mieć tam lodówkę, tak? Ognisko, jakąś skrzynkę z takimi podstawowymi itemami. E, bo jak to się nazywa, jeżeli gęsio, łoś znowu się zrespi na naszych głowach, to zawsze będziemy mieli tą alternatywę, wiesz, gdzie go przeczekamy sobie.
No zakładam, że... Zakładam, że wiem, o co ci chodzi. Dobra, muszę sobie zrobić jakieś jedzonko. Chciałbyś coś, czy nie?
E, no, warto byłoby, gdybyś mi też zrobił.
Spoko. Mięsny garnuszek?
E, tak. I jeżeli mogę cię prosić, to zrób mi nową latarenkę.
Proś. Nie mogę ci zrobić nowej latarni.
Proszę. Czemu?
No bo tego. Bo ona zabiera przecież tego. Tą kulkę z podziemi.
No, a mieliśmy ich więcej.
Mieliśmy, ale pogniły, bo one się psują.
To możesz skoczyć po te kulki na przykład.
No dobra, to skoczę po te kulki. Ile tego było?
Ja już byłem.
Potrzeba dwie? Kojarzysz?
No, nie wiem.
Bo ty robiłeś to chyba przy sobie. Bo to było w yy, ogniu, w zakładce ognia i latarnia potrzebowała dwóch kulek.
W sumie. O.
Dobra.
E, powiem ci, że znalazłem tą dziurkę, no nie?
No.
Która teleportuje nas e, właśnie tam, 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 tam dalej też na kamienny biom.
Mhm.
No i ona jest za grobami w sumie. Dobra, okej. Ja mam markera, który mi zaznacza jeszcze ten dziurki, to jest dobrze. Nie wiem, czy ty masz go.
Nie wiem.
Halo, panie pająk, chcę pana zabić.
A, to jest ten wet fern.
E, świnki, świnki. Nie podoba mi się to drzewo. Dobra, moje...
W ogóle z tego co chyba wiem, to jest jakiś chyba boss w podziemiach, wiesz?
E, tak, to chyba jest taki wielki królik.
Królik? A mi się wydaje, że to był wielki nos... nosorożec.
Jednorożec.
Jednorożec. Ale moja postać zamarza.
Nie podoba mi się to drzewo. Miałem rację? Nie. No tak, bo wiosna już nadchodzi, no tak.
A, w sumie wytrzymie. To co?
No i po prostu te, te drzewa, yy, no już odrastają te, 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 te ładne.
Te z kasztanami.
No, no chyba, że tak.
A wiesz, a stało takie samo, to ja tak myślałem, kurde, a może to jest boss?
To fajnie. No w bazie już mamy normalnie takie, wiesz? O, nawet marchewka nam wyrosła na pieńku.
A no tak.
Nie wiem co kompletnie czemu, ale okej.
No bo mamy marchewkowe, nie wiem, cosie.
Złożę.
Dobra, ja, ja mam jakieś warzywka, jakieś mięsko tu doniosłem. A tutaj ten.
Słuchaj, mój serdeczny przyjacielu, moja postać głoduje.
E, tak, mój serdeczny przyjacielu.
Dobrze, i teraz patrz, chodź tu do mnie.
E, garnuszek był dla mnie.
Tu. Tu.
Czekaj, bo odłożyłem tą, tak?
Proszę, włożyłem ci w pupę.
O, dziękuję. Mm. Mm. Słuchaj, musimy zabić świnki.
Czemu?
Bo musimy mieć świńską pupę.
Tu masz. W tej skrzynce cztery.
Ile masz świńskiej pupy? To teraz, mój drogi serdeczny przyjacielu, musimy zrobić sobie parasolki.
Parapolki?
Parapolki.
E, spoko.
Bo jak to się nazywa? No zaraz będą te deszcze, a ta wiosna jest tak typowo deszczowym, e, wiesz, tą typowo deszczową porą.
To jest warzywo, nasiona to też jako warzywo. W sumie nie wiem jak... Z... Nie wiem, co powiedzieć mogę o tym. Jajka, powiedzmy, że mięso, no miód już bardziej jako warzywo. Nie wiem, ciężko to czasem określić. Wszystko.
E, miód daje może jako do mięsa, bo to jest pochodzenia zwierzęcego.
O, osy to zwierzęta.
No tak, a co?
O, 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 o. Dobra. Brak pytań. Idę pozabijać pająki, to może ci jakieś glandy wyciągnę.
Zabiłem je.
Wszystkie?
Tak.
Czemu im to zrobiłeś?
A czemu ty chciałeś się zabić?
Bo chciałem je pozabijać. O, tu świnek chodzi kulturalnie.
No to... No ja pozabijałem je po prostu.
Nie, nie, nie zabiłeś, bo widzę, że tu pająk chodzi.
No to się zrespił.
E, zimno mojej postaci w pupę.
A, no to nic im nie zrobię fantem. Idę trochę lodu jeszcze powydobywać, póki jest.
No spoko, nie ma problemu.
O Boże, co tu się stało? Armagedon, po prostu istny. Mam jajko jedno zepsute. O Boże, nie mam miejsca.
No jedne tam zebrałem cztery chyba, czy coś takiego, to były mega zepsute.
No właśnie, tu jest jeszcze jedno takie mega zepsute.
A no to widzisz.
Ale mięska całe w miarę, dobra. Jeb, chop, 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 chop i garnuszek.
Chop, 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 chopper.
Ym, chopper!
Gdzie on tak się jeszcze nie robi dłuższy w ogóle?
Dobra, mam tego, mam... jak to się nazywa?
Co?
E, udko indyka.
Zabiłeś indyka? A no tak, bo one...
Nie, leżało.
Aha, to ciekawie w sumie.
No przy pingwinach leżało, może z pingwinów wypadło.
Pająk, proszę nie uciekać.
Nie potrafię ci niestety odpowiedzieć na to pytanie, ale no.
O, i mam dla ciebie serdeczny prezent, wiesz? Myślę.
Jaki serdeczny prezent Spiderglanda?
Daj mi chwilę, bo muszę się ogrzać troszkę przy moim wspaniałym ognisku.
Okej. Okay. Swoją drogą będzie trzeba tak, pozbierać kupy.
Dobrze.
O Boże.
<laughs> No.
Ty też myślisz o tym samym.
Tak jest.
Um, to fajnie by było pozbierać kupy.
Widzę, że pilnujesz ogniska u nas w bazie.
Um, nie, no bo nie ma mnie tam. Tak mam pilnować.
Mm, wiesz co, oddam kawałek siebie.
Dlaczego oddasz kawałek siebie?
Ała!
A tak oddałeś kawałek siebie? To okej, szanuję. No nie. No nie.
Eee, wilki, wilki.
Tak się nie robi.
It's, aha, it's too dangerous right now.
Masz flet?
Mam. Ale wiesz, że jak to będą zapalające, to mamy przerąbane.
To... No dlatego idzie, idziemy stąd zaraz.
Masz drewno?
Mam.
Dobra, chodź ze mną.
Mam już ognisko małe, weź świateło odpal.
E, da, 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 da. Lampa.
No i jakoś tutaj zaraz ten. No tutaj.
Okej, mój miecz. Chcesz tą różdżkę? Ja ci ją dałem.
Da, nie mam jej.
Chyba sobie żartujesz. Tu ją gdzieś kładłem.
Ja jej nie podniosłem.
Tu jest. Tu. Nie troluj mnie, proszę cię.
Mam być twoim healerem?
Healuj mnie.
Healuj mnie!
Bądź moim supportem.
Jestem twoim supportem. A! To nie, to nie był damski krzyk.
Ała.
Wiesz co, ewentualnie latajmy i do świnek.
Nie, ja je wszystkie uśpię naraz.
A.
Taki jest mój plan.
Mówisz? Dobrze. Szanuję. E, gdzie jest moja latarenka?
Dobra, nie uśpię ich, jak będą biegać za mną. Dobra, e...
E, to na razie pobiegajmy. Taki maraton, o Boże. Ile ich tu jest?
Wiesz co, odciągnij ode mnie, to zagram.
No staram się. A.
No.
Oho, dobra, uciekaj. Wiesz co?
Mhm.
Weź lampę i pobiegajmy trochę.
W koło ogniska, jak Indianie.
A!
Moja postać zamarza.
Aha, no to, to, to tak się bawisz.
Tak.
Ale będzie trzeba biec do świnek?
One mnie...
Halo, panie...
O, one mnie biją ostro!
To, to... Nie wiem, uciekaj, niech ci pupa nawet zmarznie. Proszę mnie nie zostawić, wiać, beć, bić, beć.
Moja postać zamarza.
E, to zrobię ci kolejne ognisko.
Nie zdążysz, nie zatrzymuj się.
Aha.
Ja tu, ja tu zginę, nie?
Nie, nie możesz zginąć. Dobra, to był zły pomysł. A jak bardzo ci zimno?
Ja bym mógł spróbować uciec. Cały czas łażę tu w kółko i się ogrzewam, przynajmniej staram.
Aha. Halo, pa, pani... O, graj, graj, graj! Dobra.
Nie mam jak. Bo mam wszystko w plecaku, a wyrzuciłem plecak.
No przy... Aha. Dobra, do świnek.
Dobra, świnki.
Halo do świnek, gdzie są świnki? Tam są świnki. Boże.
Dobra, uleczyłem się trochę.
Tak? To, to dobrze. Armiu świń! Atak! Dobrze! Bijcie, żryjcie, gryźcie! E, gdzie są, jest moja jakaś broń?
Nie wiem. Musisz mi pomóc, bo one mnie zjedzą wszystkie.
No, wbije się.
Trzy się chyba na mnie rzuciły.
Dobra, ja, ja już je stankuję.
Dobra.
Dobra, już nie.
Idę pomóc. Pomagam.
Dobra, dobra, już mnie, już mnie żrą.
Dobra.
Dobra, ciebie na solo wezmę.
Jest.
Halo, pani świnka, nie jemy tego.
Tu jeszcze, tu jeszcze jest ząbek.
Uff.
Tu jeszcze chyba jakiś został się, takie mam wrażenie, wiesz?
Nie wiem, ale nie mam zbroi już. Ale wiesz, co jest najlepsze?
Damian, podpal go.
Kogo?
Tego. Tutaj cwaniaka, patrz.
Czemu mam go podpalać?
Bo możesz.
To zrobimy tak. Pozwalam ci go zabić.
Dobra, wiosna przyszła. Idealnie.
W końcu wiosna, Boże. Mam sto dwadzieścia sanity i widzę te stworki. Czemu?
Ja mam trzydzieści sanity.
A. A nie mamy spiderglandów.
Mam jeden. Nie, nie miałem. Nie mam.
Nie masz.
Nie mam.
E, I weź zwykłe mięso, idź do świnek i stój obok nich.
Nie, po co? Ja sobie posiedzę w bazie.
E, idź do namiotu.
A, właśnie, ale muszę w ciągu nocy. Nie mogę w ciągu dnia.
Nie możesz w ciągu dnia opatrz arbuz.
Nie. Nie mogę, patrz. Co się dzieje, widzisz?
A, myślałem.
It's too bright. Arbuza nie, nie, arbuza przepal. I daj do, i weź do jedzenia.
Nie.
Tak, bo on daje mnóstwo jedzenia, nie opłaca się go wrzucać do potrawy.
Nie. Ale... No ale ja chcę go zrobić na nasionka.
A, to nie ma problemu.
No. Tylko muszę zrobić sobie coś do jedzenia.
Wiesz co, przydam ci się w ten sposób, że zetnę trochę tych drzew, bo tą klatkę będą zasłaniać teraz totalnie.
Tak, no w sumie byś pościnał je, żeby przede wszystkim było drewno. No ja sobie zrobię jedzonko. Eee, Sanity, Boże, czy niebieskie grzyby gotowane nie dadzą Sanity? Chyba nie.
Możemy też kasztany sobie chować do lodówki zawsze, nie?
Tak, ewentualnie roz... Aha, bo to jest ostatni dzień już. To jest taka ostatnia nocka jakby.
Idę kimać, mam mało sanity.
Dob-, do, dobrze, nie, nie krępuj się.
Śmiało, ja sobie pośpię, a ty możesz sobie w tym czasie pograć. Heh, brzmi jak sytuacja z życia.
Mm.
<laughs>
Zły człowieku. Jeśli ktoś nie wie, o co chodzi, to, to, to nie wiem, czy chcemy mówić.
Nie.
A w sumie może być tak, a, tak, tak możemy trochę historii z naszych, z naszego, tak.
Nie. Nie.
Dlaczego nie?
Bo nie pozwalam.
Eee, czemu nie?
Idź ścinać drzewa albo wykop pieńki. W ogóle chcesz mieć dwa rodzaje drzew, czy...
Eee, idę z...
Bo te na dole chyba nie mają sensu większego. Chyba że, chyba że bardzo starasz się o drzewca.
Eee, po prostu je posadziłem, bo miałem... Bardzo się staram, ale z tamtych zwykłych też są drzewce.
Prawie jako dziecko.
Ej, właśnie, jaj, jajko ten, jajko muszę znaleźć.
Zło. Czemu twoja postać jest czerwona cały czas?
No bo mam pięćdziesiąt stopni. Jestem gorącym chłopcem.
No... Okej.
Tak.
Nie wnikam.
Nie, nie, nie jestem, odwołuję.
Nie, nie wnikam.
Odwołuję.
Ale ja naprawdę nie wnikam, spoko, no.
Ale ja, ja mówię nie.
Ale co sobie chcesz?
Nie.
Czemu nie?
Nie, bo teraz zorientowałem się znaczenie tych słów.
A dopiero teraz?
Tak, dopiero tak pomyślałem sekundkę, takie... E, nie. Czy my macie już ból... Nie, nie macie jeszcze. Ej, czekaj, tutaj jest mały, czyli może oni nie będą mieli ten...
Już nie mają, jak jest mały, to już nie mają.
To dziwne. Dobra, nie narzekam.
Ale nie tylko ty.
E, są zielone grzybki tutaj. O, to jest bardzo fajna wiadomość.
Bęk. Zjadamy.
Um, będzie trzeba... No kurde, coś trzeba zrobić z tymi pająkami.
Ponieważ...
No bo... No albo poszerzyć naszą plantację ich. To, to chyba najsz...
Planta... Plantację pająków.
No tak, no, no jak inaczej to nazwiesz?
Poszerzyć plantację pająków. No dobra.
No my ich hodujemy przecież. No to co?
<laughs> Nie no, spoko, nie ma problemu.
E, szukam...
Najbardziej mi się podoba to, że nasza postać, w sumie nasza postać, moja postać dalej zamarza, nie?
Aha. Wiesz, ja będę miał większy problem, coś tak czuję.
Jaki?
Bo mi będzie zbyt gorąco. Aha, bo dopiero tutaj były te kolejne. Dobra. A, ja mam tutaj siedmioprocentową latarnię jeszcze. A szukałem jej troszkę.
Wow, wow, aż siedem procent?
Tak, ale mam jeszcze tą twoją, co mi zrobiłeś.
A, no to widzisz.
Spokojnie, halo, halo.
Mogę dać, no mogę dać kasztana ptaku.
Um,
Nie, nie mogę.
I co się stało? <laughs>
Nie no, myślałem, że mogę.
Takie, ale, ale po co?
Wiesz co? Myślę, że powinniśmy zacząć pracować nad wyglądem naszej bazy.
E, ja bym poszedł do jaskini w kolejnym odcinku.
Myślisz, a nie lepiej pójść po te pająki najpierw, żeby się już z nim świnki bawiły?
No dobra, faktycznie.
Widzisz, jednak czasem, czasem...
Czasem myślisz.
Dzięki.
Spoko, przyjacielu.
To, to było, przyjacielu, niekulturalne totalnie.
Eee, przepraszam cię. Ile trzeba na lepszą farmę kupska?
Sześć kup?
A na gorszą farmę?
Cztery chyba? Zaraz ci sprawdzę jeszcze.
A na jakąś doniczkę?
Na złą cztery, na lepszą sześć. Nie ma doniczki. Wiadro kupy se możesz zrobić.
Jak nie? No po co mi wiadro kupy?
Możesz, nie wiem, upłynniać to jak środki na koncie.
A może ja podpalę tę bufalą?
Możesz, ale to i tak zadaje trzy zdrowia.
No dobra, faktycznie.
E, o Boże, mam dwie łapki.
E, a jeśli pająki bym po ten posłał na, na bulduperów, pająki atakują je?
Na bulduperów? No, ukradło mi trochę ognia i tyle, i sobie poszło. Trochę ognia... Mm, nie wiem.
No nie, tu jest ten problem. Gonią mnie pająki.
Pajujunki.
No nie, bo chciałem na, na ten, chciałem nasłać te, te buldup, buldupowców na, e, na kokon trzeciego poziomu.
Mm, myślę, że ciężko by ci było, pająki musiałyby je same zaatakować.
No właśnie, i tu jest ten problem.
A pająki chyba nie za bardzo się palą do picia.
Za trzy... E, jakby, a jakby zrobić siodło?
No to wtedy możesz śmiało sobie ujeżdżać bufalą, to masz całe jego zdrowie chyba, tak?
Ja nie wiem, jak to działa, bo ja nie ujeżdżałem go jeszcze.
Ja też nie wiem, możemy spróbować.
Okej. To brzmi jak plan.
Why not? To brzmi jak plan. To brzmi nawet jak lepszy plan.
Chyba że ej, e, ty jesteś tam w bazie, zobacz, czego robi się siodło.
Wiesz co, już, tylko aktualnie bawię się w tworzenie trochę skromnej ilości murków, żebyśmy mogli coś pobudować.
Ale murki to są, nie wiem, mało wartościowy poziom. Pff, co?
Poziom.
Pomysł.
Teraz tak, chciałbyś siodło.
E, tak.
Pytanie, gdzie będą siodła?
E, w survivalu.
W survivalu? Siodło, siodło, siodło. Luxury fan.
Okej, muszę parasolkę zrobić. Tak, to jest jakaś myśl.
Down feather. Oh my god. Eee, mój serdeczny przyjacielu, czas na gęsiołosia.
Tak? Jak to czas na gęsio? Ale spadł?
<laughs> Nie.
No. To jak jeszcze nie spadł, to jest dobrze.
<laughs> Jak się, jak się wystraszył. Nie ma tu nigdzie tego siodła, wiesz?
Jak nie ma?
Nie ma. Chciałeś w ogóle zrobić walking cane, ale nie mamy tego.
Znalazłem.
Walrus Tuska masz?
Robi się w toolsach.
Ale masz Walrus Tuska, ten... Jak to się nazywa? Nie wiem, czy to jest jego ząb, czy co to jest? Kieł, zakładam.
Nie.
No, no właśnie. A, a mówisz o tym, mówisz o siodle, dobra.
Ale mam... Ale trzeba, aha, trzeba skóry buffalo i tego.
Ale masz, zobacz, masz zwykłe siodło i masz war saddle.
Ale war, wool nie zrobisz, masz tego steel wool, a które nie wiem, nie wiem z czego się dropi.
Aha, czyli... A steel wool pewnie leci z czegoś innego i nikt nie wie, o co chodzi. I jest gdzieś kupa jeszcze?
Masz... Musisz mieć cztery futra, nie wiem ile zebraliśmy.
No ile kupy mamy w ogóle?
Cztery tego, cztery futra, czekaj. Cztery tego, cztery futra i jeszcze potrzebujemy czegoś, potrzebujemy cztery złota. Powiedz mi, że mamy cztery złota.
O Boże, zrobiłem, zrobiłem, ja mam cztery złota.
Mamy złoto, no to y, patrz, mój serdeczny przyjacielu, teraz, teraz ci pokażę, jak się kraftuje w tej grze.
Aha, dobrze zrobiłem, e.
Patrz, proszę. Proszę, patrz.
Boję się. Włączyła ci się taka muzyczka?
Tak jest. Proszę, rzuciłem ci.
Tak, widzę.
Możesz zostać prawdziwym ujeżdżaczem, ale boję się tego, że to jest coś takiego jak saddle horn, nie? I to jakbyś musiał zatrąbić, żeby móc najpierw jeździć.
No.
Do tego potrzeba e, dwóch kawałków. E,
No tam ro-, ro-, rogi.
no ten róg.
Bodajże ich, no.
Jedno, jedno pióro, jeden bone shard. Poczekaj, zrobię to, może się przyda.
Boże, jak ja się boję tej muzyki. Naprawdę, ja się jej boję.
O, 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 o. U mnie już nie ma, wiesz?
E, ty użyłeś wszystkie świnki.
Tak.
Świ-, mm, chciałem parasolkę zrobić.
Dobra. Mam coś takiego.
Chciałem parasolkę z-, co to jest?
Nie wiem, chyba coś do jeżdżenia zakładam, bo jest jako saddle horn. Zakładam, że tak działa, więc dam to tobie, bo ty będziesz jeździł. Ty masz tak mało zdrowia? pięćdziesiąt dziewięć?
Tak.
To daj, to cię uleczę.
Ale wiesz co? Myślę, że będziemy jeździli w kolejnym odcinku.
Myślę, że tak. Myślę, że w kolejnym odcinku będziemy jeździli, pójdziemy sobie po najlepsze możliwe y, zwierzaczki i pójdziemy sobie po pajączki.
Po wszystko. Tak, więc w tym odcinku byłoby na tyle. Jeśli wam się spodobał, łapka w górę, komentarz, a jak nie subskrybujecie jeszcze naszych kanałów, to również zachęcam, tak?
Zjedz sobie pierogi. To również możecie spróbować zasubskrybować taki kanał i na przykład być na bieżąco, albo chociaż spróbować.
Tak, więc to byłoby na tyle. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, no i cześć!
Cześć!